A w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie farmę na hardkorze, tak jak wam pod ostatnim odcinkiem obiecałem, więc lecimy. Dobra, więc jest dzień, ja już sobie tutaj poradziłem z mobami. Było moje pierwsze chyba zderzenie z mobami tutaj, ogólnie na hardkorze. Wcześniej one się w ogóle nie pojawiały na mojej działce i było wszystko dobrze, teraz się zaczęła wojna. Dobra, to co ja tutaj będę chciał zrobić, to być może... Dobra, wydawało mi się, że słyszałem dźwięki szkieleta. Być może y, chciałbym tutaj dać y, trochę lian i tutaj zrobić y, całość. Y, mamy wiaderko, mamy. Tak, chciałbym zrobić to jak największe i jak najfajniejsze. Wydaje mi się, że zrobienie tego typowo farmy byłoby troszeczkę nudne. Zrobimy tak, zetnę drzewa i zrobimy taką, jaka jest na farmach villagerów, tylko że kurczę, będę musiał pierw znaleźć normalne drzewa, a tutaj akurat osiedliłem się w tym dżunglowym biomie, więc może być o to trudno. Więc mam drewno i zaczniemy budować. Chciałbym to zrobić jak największe, więc zróbmy to gdzieś tutaj. Zastanawiam się, jak duże to zrobić. Fajnie by było zrobić takie, żeby, wiecie, zmieściło się to je, tu jednak trochę ziemi, żeby było równo i prostokątne. Tutaj mamy raz, poczekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zrobimy osiem. Kurczę. W ogóle yy, zebrałem te, zbierałem to drewno do nocy. Ta noc była troszeczkę spokojniejsza, więc Jeżeli te noce będą teraz spokojniejsze, to będzie spoko naprawdę. Dobra, w środku teraz dajemy ziemię. Gdzie miałem dirta w skrzyni? Będę musiał skoczyć do skrzyni. Później drewno jeszcze sobie pozbieram, bo mam również ciekawy pomysł na y, ozdobę z tymi liśćmi. Tylko że one utrzymują się na drewnie. Więc będę musiał drewna zebrać trochę. No i też tego brzozowego, bo jednak to brzozowe jest... Yy, fajne drzwi są z niego i myślę, żeby wszystkie drzwi, jakie będę miał, to zrobić sobie właśnie z brzozowego drewna. Zrobimy sobie po trzy. Nie, bo po trzy to będzie ten. Czyli musimy jedno dalej zrobić. Kurczę, nie wiem, czy mi starczy drewna. Niby czterdzieści siedem wydawało się duże, a teraz wydaje się tak mało. Damy sobie tutaj. Mam nadzieję, że to nie wyjdzie źle. W sensie, jak to robiłem na swoim serwerze, to wyszło tak se. Ja boję się tylko, żeby tutaj nie wyszło tak se. Bo, bo jednak o ten świat troszeczkę bardzo dbam. Czyli byłyby trzy i trzy. No spoko. I mielibyśmy już y, zrobione uprawy wtedy. To wiecie co, tutaj położymy sobie y, kompostownik. Z drugiej strony damy sobie skrzynkę. Mam zrobioną już skrzynkę y, na jakieś takie ogrodowe narzędzia, potrzeby. Nie wiem, jak nasiona, jakieś motyki, wiecie. Te sprawy. Jakie my mamy w ogóle nasiona? Mamy yy, nasiona na pewno zwykłe. Mamy marchewkę, mamy yy, burak, yy, melon i czekoladowca. Dobra, kakaowca znaczy. Pójdę po resztę y, dirta, którego mi potrzeba i będziemy brali wodę. Chciałbym w miarę możliwości zrobić to źródełko takie... O, sześć idealnie wystarczy.
Może nie, że nieskończone, bo w sumie wodę mam blisko domu. <clears throat> Trzeba będzie w ogóle zrobić y, któregoś dnia y, pomost jakiś, bo jednak mieszkamy blisko wody, dużo podróżuję przez tę wodę, więc y, by się przydało. Woda. Zastanawiam się, czy do góry nie zrobić sobie nieskończonego źródełka. Teraz tak mi... Wpadło mi to do głowy, bo... No widzicie, jest jednak duże to koryto na tę wodę. Myślałem nad zrobieniem kilku wiaderek, ale żelaza mam dopiero piętnaście sztuk, więc y, poza odcinkiem sobie trochę pokopałem i średnio z tym widzę to. No więc jedziemy dalej. Jeszcze tutaj sobie chwilę będę musiał tę wodę poprzenosić. Się zastanawiam, jak tam dzień, bo on idzie już powoli w stronę zachodu chyba. Nawet nie powoli, tylko szybko. Wiecie co, dokończymy to rano. Tylko tę wodę chciałbym mieć już załatwioną, bo to jednak jest bieganie jest męczące. Jeżeli teraz też nie będzie mobów, będzie git. Dobra, jeszcze ze dwa wiaderka i możemy iść spać na spoko. No. Powiem wam, jak to się uda i nie zostanę pogryziony przez moby, to będzie naprawdę git. Jeszcze jedno wiaderko i... Dobra. Wylewamy, wylewamy i lecimy spać. A resztę farmy zrobimy rano. Bo to po prostu nie widzę powodu teraz tego wszystkiego robić na chama, na szybko. Przy okazji wypakuję się z itemów. Nie. No dobra. Wszystko, czego nie potrzebowałem, jest odłożone. <clears throat> Więc tak, idziemy spać. Dobra. Jeszcze odłożę wiaderko, bo zapomniałem i zabieramy się dalej do roboty.
Trzeba zaorać całą tę ziemię. Cieszy mnie w ogóle, że już nie ma tutaj mobów. Jakby ja jeszcze oświetlę te okolice ogólnie. Ale jednak... Ym, jednak to, że się teraz nie zespawnowały przez te dwie noce, to już było naprawdę git. Aha, wszystkie seedsy mam tutaj, dobra. To odkładamy. To mi się przyda, to mi się przyda. To się przyda, to się przyda i marchewki się przydadzą. Dobra, teraz tak, beetroot seeds. To są nasiona melonów. To melony damy tam. Tutaj jeszcze zasiejemy pszenicę. I pierwsze siewy zrobione, kurczę, spoko całkiem. Powiem szczerze, myślałem, że mi pójdzie gorzej, w sensie ja się czuję na pewno dobrze jako survivalowy gracz, tak, to na pewno. Natomiast yy, nie powiem, żebym był jakiś mega dobry w tym survivalu. I tego jestem w pełni świadomy, że ja nie jestem jak, jakoś super, hiper, mega dobrym survivalowcem. Jakby najgorsze są dla mnie creepery i kościotrupy. Jednak wie, wiecie co, mimo to walczę, mimo to gram i wiem, że mi się to naprawdę opłaci. Choćby po to, żeby sprawdzić to, ile dni przeżyję na hardkorze. Ja totalnie podejrzewałem, że to będzie maksymalnie dziesięć dni. <clears throat> Jak patrzyłem na, y, może nie na odcinki innych youtuberów, bo na nie, nie nimi się akurat nie, nie wzorowałem, ale gdy patrzyłem na internet, to tych mobów było znacznie więcej. A dla mnie właśnie najgorsze są moby. No w każdym razie mamy fajną farmę zrobioną, więc całkiem spoko. To co, do, do w kolejnym odcinku. Cześć!